Cześć, tu Rafał Nowak.
I Klaudia Matuszyńska.
Słuchacie podcastu Projekt Biznes, w którym będziemy rozmawiać o budowaniu kariery biznesu.
Mindsecie przedsiębiorcy, zdrowiu psychicznym.
Poruszymy również kwestie dotacji, marketingu i sprzedaży.
Zostań z nami, postaw na karierę.
Zaprojektuj swój biznes i znajdź pomysł na siebie. W dzisiejszym podcaście porozmawiamy o tym, jak zbudować dobre C V. Na pytania będzie odpowiadała Klaudia, więc zaczynając i przechodząc od razu do konkretu, Klaudia, jak zbudować dobre C V?
Może zacznę od tego, czym w ogóle jest C V i po co ono w ogóle jest. C V jest przede wszystkim umiejętną sprzedażą siebie poprzez umieszczenie informacji na kartce lub w edytorze online.
Mhm. Mhm. I po co to C V ma być?
Przede wszystkim po to, żeby znaleźć pracę, zaprezentować się potencjalnemu pracodawcy bądź partnerowi biznesowemu.
Mhm. I jakie są Twoim zdaniem kluczowe elementy dobrego C V?
Przede wszystkim nagłówek. Dobrze by było, gdyby było zdjęcie profesjonalne, aczkolwiek jeżeli go nie będzie, to nie będzie to jakiś duży błąd. Ważne, żeby nie wstawiać jakiegoś zdjęcia z innymi osobami, czy w jakichś dziwnych strojach na przykład.
Z imprezy?
Także myślę, że takie profesjonalne zdjęcie, jeżeli ktoś ma, to bardzo fajnie jakby umieścił. Powinno się też znaleźć taka informacja o mnie, kiedy piszemy kilka zdań o sobie, tak od siebie po prostu. Jestem osobą taką i taką, moim kluczowym, nie wiem, aspektem, moją kluczową zaletą, moim głównym zadaniem, moim, nie wiem, celem. Takie napisanie czegoś od siebie.
Czyli to już to jest miejsce, gdzie możemy uzewnętrznić to, co jest dla nas ważne i na co my zwracamy uwagę. Dobrze rozumiem?
Tak, tak, zdecydowanie.
Dobrze. A powiedz mi, czy Twoim zdaniem w C V powinny być na przykład zawarte dane do Facebooka, do Instagrama, do LinkedIna? Czy dzisiejszy świat nie zmierza w tę stronę? Jak to z Twojej perspektywy wygląda, jeżeli pracujesz z klientami?
Jak najbardziej, jeżeli ktoś prowadzi konto w social mediach w profesjonalny sposób, to uważam, że dobrze by było, jakby dał linka. Mówię tutaj w sposób profesjonalny i mam na myśli nie wrzucanie zdjęć z imprez, jakichś takich bardzo prywatnych rzeczy, no bo jeżeli prowadzimy konto typowo prywatnie, no to bez sensu chwalić się przedsiębiorcy, bo tutaj staramy się jednak o pracę, a nie o zyskanie przyjaciela.
Mhm. Spotkałem się nawet w sytuacji, z jeden z moich znajomych akurat aplikował do e, służb mundurowych i na przykład jego aplikacja została odrzucona, bo zdjęcie, które miał na przykład na Facebooku w tym konkretnym wypadku, e, spowodowały to, że ktoś miał wątpliwości co do jego osoby?
No bardzo często się zdarza, że mm, rekruterzy czy też osoby, które ym, chcą podjąć z nami współpracę, no sprawdzają nas w internecie, więc no internet, jak wiemy, tam nic nie ginie, więc też y, osoba, która potencjalnie jest jakimś kandydatem, no jest tak naprawdę, warto jest stworzyć sobie dobrą wizytówkę albo utworzyć dwa profile, gdzie jedno będzie prywatne, jedno będzie bardziej takie biznesowe.
Mhm. A to w takim razie pytanie też o to, jak bardzo zagłębiać się w swoje hobby, jak bardzo zagłębiać się w szkołę, w karierę taką, którą mieliśmy. I od razu też rozszerzę to pytanie, co w sytuacji, jeżeli ktoś nie ma doświadczenia? Bo może być tak, że słuchaczami naszego podcastu są studenci, osoby, które dopiero wchodzą właśnie w, w karierę. No i co wtedy? Jak to zbudować, ten, te elementy w C V?
Okej, to może od początku. Jeżeli chodzi tutaj o zainteresowania, no to skupiłabym się raczej na konkretach, bo fajnie jest pokazać jakiś tam minimalny aspekt siebie. Natomiast, tak jak powiedziałam wcześniej, no staramy się raczej o pracę, a nie o pozyskanie kumpla czy kumpeli. Więc tutaj bym jednak bardziej powściągliwie podchodziła do zainteresowań. Zupełnie inaczej, jeżeli chodzi o umiejętności. Tutaj bym je wypisywała, ale w oparciu o przykłady.
Co to znaczy?
To znaczy, jeżeli ktoś pracował jako księgowy, no to na przykład pozyskiwanie czy uzupełnianie dokumentacji w oparciu o to i o to przez czas taki i taki. Czyli jeżeli ktoś na przykład powiedzmy prowadził szkolenia na poprzednim stanowisku, no to tutaj przeprowadzenie szkoleń z zakresu tego, tego i tego w ilości godzin takiej i takiej.
Czyli im więcej konkretu, tym jest dużo większa szansa, że ktoś to zauważy. Spotkałem się z podobną metodą w sprzedaży, w rekrutacji handlowców, gdzie w C V handlowcy na przykład wpisywali swoje sukcesy właśnie w ramach kariery, to znaczy sprzedaż na poziomie takim i takim, rozszerzenie sprzedaży o tyle i tyle punktów procentowych i tego typu rzeczy. Czyli w tę stronę.
Tak, no bo tak naprawdę to C V to jest twój produkt, gdzie sprzedajesz siebie. I musisz sprzedać siebie w taki sposób, żeby albo uzyskać jakąś pracę, albo właśnie nawiązać różnego rodzaju współpracę, chociaż bardziej tutaj pod kątem rekruterów się mm, pisze C V.
Mhm. A twoim zdaniem, bo spotkałem się też z takim przeświadczeniem, że osoby, które wysyłają C V, twierdzą, że w sumie po co pisać C V, jak i tak tego nikt nie czyta.
Czytają rekruterzy bardzo um, skrupulatnie.
Mhm.
I też ważne jest w ogóle, jak wygląda estetyka takiego C V, czy jest to zwykły Word, gdzie dosłownie jest zdjęcie i tylko wykształcenie, doświadczenie i praktycznie nic więcej. Więc ta kwestia estetyczna też inaczej będzie wyglądało C V na jakiegoś marketingowca, czy na takie rzeczy wizualne, bardziej artystyczne. Inaczej, jeżeli chodzi o jakieś korporacje, no zależy od branży.
Czyli C V tak naprawdę powinniśmy dopasować pod to, co chcemy robić i do kogo aplikujemy.
Dokładnie tak i co więcej, powinno być dopasowane typowo do oferty pracy. Czyli nie wysyłamy jednego C V do wszystkich firm.
Mhm. Najczęściej tak się spotykam, że tak robią studenci.
Oczywiście z, jedne, z jednego szablonu najczęściej korzystają. Też takim ważnym elementem jest wprowadzenie do C V tej informacji RODO, bo to jest teraz dość ważne i kluczowe, żeby no, wyrazić zgodę, no bo jak ktoś się ma skontaktować, przekazać kontakt, jeżeli nie ma tej zgody.
Mhm.
I to też powinno być um, albo powinno być takie uniwersalne, albo typowo dostosowane czasami w ofertach jest, że proszę o wstawienie informacji typowo pod daną spółkę, firmę, działalność i tak dalej.
Mhm.
Też warto zwrócić uwagę na błędy ortograficzne czy interpunkcyjne.
Mhm.
Wiadomo, że no, jest to nasza wizytówka, więc fajnie byłoby nie robić różnego rodzaju byków. Um,
Czy są jakieś narzędzia, które mogą to ułatwić?
Um, jasne, można na przykład z takich, um, co mi przychodzi do głowy, na przykład Canva, um, są tam różnego rodzaju kreatory C V, czy nawet w Wordzie są zwykłe szablony. Z tego co wiem, na pracuj kropka p l, czy na takich różnych portalach, które się zajmują typowo pozyskiwaniem um, kandydatów na stanowiska pracy, no to też można się posiłkować tutaj w tym kierunku.
Mhm. To powiedz mi, Klaudia, w takim razie, załóżmy, że już wiem, gdzie chcę aplikować, przeczytałem ogłoszenie, zrobiłem dobre C V, co ja jako kandydat, ten przysłowiowy, powinienem jeszcze zrobić, o co jeszcze powinienem zadbać?
Przede wszystkim ważne jest też to, żeby C V nie było za długie. Myślę, że dwie strony A cztery to jest maks. I też, żeby nie umieszczać tam wszystkiego. Czyli jeżeli na przykład pracowało się weekendowo w czasie studiów gdzieś tam, potem jedna praca, druga praca i tak naprawdę tego było bardzo dużo, to nie ma sensu tego wszystkiego wpisywać, jeżeli na przykład to są tak różne rzeczy, które nie są powiązane z daną ofertą pracy teraz.
Mhm.
Jeżeli, zupełnie inaczej wygląda sytuacja, jeżeli ktoś nie ma w ogóle doświadczenia.
To wtedy warto jest na przykład wpisać różnego rodzaju wolontariaty, różnego rodzaju szkolenia, na których się było, czy jakieś um, spotkania z ważnymi osobami, które konferencje, targi pracy, gdzie się uczęszczało, co się na przykład zrobiło, czy jest się jakimś ambasadorem, coś tego typu, coś, co mogłoby pokazać nasze kompetencje.
A co jeżeli ktoś w C V skłamie?
Prędzej czy później to wyjdzie.
Mhm. Myślisz, że dzisiaj popularne są e, takie sytuacje, w których ktoś po prostu leje wodę po to, żeby tylko dostać pracę?
Myślę, że jeżeli ktoś nie ma w ogóle doświadczenia i ma wrażenie, że to C V jest puste, to na siłę będzie chciał coś wymyślić. I no, prędzej czy później to wyjdzie, bo na przykład pracodawca może chcieć jakiś dokument z pozyskanego kursu, kursu, szkolenia, szkoły i tak dalej, więc nie radziłabym tutaj robić tego rodzaju spekulacji i nadinterpretowywać siebie.
Czyli dopisałeś fakty, które mogą przypadkiem nie istnieć, bo potem to wyjdzie.
Tak, tak.
Co jeszcze, Klaudia?
Przede wszystkim słowa kluczowe, ale też żeby to było konkretne.
Co znaczy słowo kluczowe?
To znaczy, że jeżeli ktoś poszukuje, dajmy na to, sprzedawcy, to używamy słów, które będą w jakiś sposób powiązane z tą sprzedażą, a nie mówimy o na przykład fryzjerstwie, czy mówimy o czymś, co jest trochę z innej bajki i starać się w pewnym sensie, nawet jeżeli nie pracowaliśmy wcześniej w sprzedaży, robiliśmy coś podobnego, to jakieś elementy sprzedaży tam były.
Mhm. A w takim razie pytanie, jak byś pomagała klientowi, który na przykład chce się przebranżowić, jak on powinien napisać swoje C V?
Zgodnie z prawdą yy, warto też yy, zaznaczyć to, z jakiego powodu chce się przebranżowić yy, i pokazać, że to, co już robił w branży A, może wykorzystać w branży B na takim i takim przykładzie.
Mhm. Czyli wzmocnić swoje atuty w odniesieniu do konkretnej przyszłej ewentualnej pracy.
Tak, zdecydowanie.
Mhm. Czy coś jeszcze byś dodała?
Żeby umieszczać przede wszystkim swoje dane kontaktowe, które są dobre. Chodzi o to, żeby nie było tam żadnych też literówek albo na przykład zła cyfra w numerze telefonu, no bo ktoś się może chcieć z nami skontaktować, a przez to, że jest jakiś błąd, może no, nie mieć wystarczającej możliwości. Tak samo my, wysyłając ofertę, sprawdzajmy trzy razy, czy wysyłamy do dobrej firmy, na dobrego maila, bo może być tak, że ktoś się nie odzywa, ponieważ po prostu nie dostał tej wiadomości, bo mail jest błędnie wpisany.
Mhm.
Czyli idąc tak naprawdę tym, jak pisać dobre C V, jakbyś mogła podsumować w kilku punktach takie najważniejsze rzeczy.
Mm, profesjonalne zdjęcie lub jego brak, mm, konkrety, mm, prawda, mm, skupienie się faktycznie na kompetencjach, na tym, co możemy przekazać, stylistyka, ortografia, interpunkcja, ogólnie mm, forma wizualna, skupienie się na tym, żeby powiedzieć coś od siebie, czyli ta tak zwane o mnie. No i na koniec myślę, że też wysłanie wiadomości i jako załącznik do C V, żeby nazwać imię, nazwisko C V, a nie na przykład jakieś przykładowe E B D D i tak dalej.
Mhm.
To jest też ważne, żeby wysłać to w formacie P D F
Mhm.
i żeby wysyłając wiadomość nie kopiować tak naprawdę treści z ogłoszenia czy ze strony. Czyli napisać coś od siebie, bo czasami jest gotowa formułka, tylko dajemy załącznik i dajemy wyślij.
Mhm.
No i tak się nie wyróżnimy. I też ważnym aspektem jest tutaj dołączenie mimo wszystko listu motywacyjnego, o którym powiemy sobie w innym odcinku.
Super, Klaudia. Myślę, że nasi słuchacze już wiedzą, jak zadbać o swoje C V. A gdyby mieli wątpliwości, powiedz, jak mogą skorzystać z Twojego wsparcia.
Przede wszystkim robię audyt C V, pomagam właśnie w napisaniu, w wyłapaniu pewnych błędów, w takim pokazaniu, jak powinno się to robić. Można się zgłosić przez Instagrama, przez maila, który jest podany na stronie internetowej klaudia matuszyńska kropka p l, a jeżeli chodzi o Instagrama, no to coach kariery.
Wszystkie linki będziecie mieli też podpięte w opisie tego podcastu.
Dziękujemy za wspólnie spędzony czas. Słyszymy się w przyszły czwartek.
Dajcie znać, co zabieracie dla siebie. Śledźcie nas w mediach społecznościowych. Linki znajdziecie